Hejka, tu Monika. Jak widzicie, mam przed sobą paczkę z mojego ulubionego sklepu plastycznego Paper Concept. Zamówiłam pełno farb o dużej ilości, bo jedna farba ma aż prawie litr. Mam tutaj pudełeczko, będziemy je rozpakowywać. Mam nożyk, uwaga, żeby się nie pokaleczyć. Przecinam z drugiej strony. O, tak. I teraz możecie zobaczyć, jak fajnie jest zapakowana. Jak widzicie, mamy pełno papieru. Jeden papier, drugi papier i trzeci papier. I oto możecie zobaczyć, w jakim stanie jest nasze zamówienie. Jak widzicie, to są dwie paczki. I zaraz będziemy odpakowywać nasze zamówienie. Hop. I jeszcze jedna farba. Także możecie zobaczyć jeszcze jeden papier w naszym pudełku. Także widzicie, bardzo dobrze zapakowana przesyłka. Teraz Wam pokażę, jakie kolory zamówiłam. Także do dzieła. Myślę, że teraz będzie mnie widać. Także Wam pokażę, jaką farbę zamówiłam. Zamówiłam z firmy Art Creation. Bardzo lubię te farby, bo są dobrej konsystencji. Odpakuję teraz. Uwaga, będę szeleścić. Macie w całej okazałości moją farbę Art Creation zapakowane. Tytanową biel, pomarańczowy, karmin, też tej samej firmy, farbę olejną. Też nie wiem, czy będę malować tą farbą olejną, bo jednak lepiej mi idą prace na papierze. Gesso. Takie gesso. Moje podłoże było bardziej matowe, więc może mi się uda jeszcze coś na płótnie zrobić. A teraz Wam pokażę, jak się prezentują moje w całej okazałości. I już Wam pokazuję. Hop. Oto popatrzcie moje zamówienie. Tu mam biały. Jak widzicie, produktami, jakimi maluję, są bardzo dobrej jakości. Dziękuję Wam za uwagę i polecam się przy następnym unboxingu. Cześć! Widać mi łeb? Niby widać mi łeb. No to dobra.